Hej, witam Cię serdecznie, witam Was wszystkich po raz kolejny na moim kanale. Z tej strony Anita z Odkryj siebie z E F T. To kolejny już filmik, tym razem zajmiemy się emocjami, szczególnie tymi emocjami, które w sobie zamrażamy, tymi emocjami, które są takimi niechcianymi emocjami, których staramy się unikać, bo są dosyć niewygodne w odczuwaniu, bądź zostaliśmy po prostu nauczeni, że są to emocje, których nasze otoczenie nie akceptuje, ponieważ są one dla naszego otoczenia właśnie trudne do zaakceptowania. Bardzo często dzieje się już tak w okresie dzieciństwa, kiedy chcemy wyrażać złość, wyrażać frustrację, kiedy chcemy tupać, złościć się, smucić, kiedy jest nam źle, kiedy chcemy płakać, kiedy mamy na to ochotę. Natomiast bardzo często jednak to najbliższe otoczenie i nie tylko najbliższe, bo tak naprawdę jest to bardzo często kwestia kulturowa też, nie pozwala nam tych emocji wyrażać, bo bardzo często to nasze otoczenie też nie jest nauczone tego, że każda emocja jest neutralna, każda emocja jest potrzebna i dobrze każdą emocję w sobie przyjąć, bo to daje nam wtedy równowagę i balans emocjonalny zarówno w naszym ciele, jak i w naszym umyśle. A więc dzisiaj chciałabym właśnie popracować nad kwestią zamrożonych emocji. Zaczynamy na punkcie karate. Mimo że niełatwo akceptuję w sobie emocje, boję się ich, bo wiele z nich jest trudnych. Wiele z tych emocji jest niewygodne, więc może lepiej nie czuć. To otwieram się z miłością na każdą emocję. Mimo że nie akceptuję w sobie złości, smutku, lęku i żalu. Takie emocje wciąż mnie przytłaczają. Odbierają mi siły. Chcę o tych emocjach jak najszybciej zapomnieć.
To tu i teraz decyduję się po prostu czuć. Mimo że wiele osób uczyło mnie, że emocje złości, frustracji, smutku czy lęku są po prostu złe, że te emocje nie są chciane. Kiedy wyrażałam, wyrażałem te emocje, moje otoczenie próbowało przekonać mnie, że coś ze mną nie tak. Nie próbowali tych emocji zrozumieć. Więc zaczęłam, zacząłem odcinać się od własnych emocji. Robiłam, robiłem tu to już jako dziecko. Postanowiłem, postanowiłam, że po prostu nie będę czuć. To teraz w moim dorosłym, dojrzałym życiu otwieram się na każdą emocję z miłością i akceptacją. Przyjmuję je do siebie jako część mnie. Brew. Niełatwo akceptuję w sobie emocje. Bok oka. Boję się ich. Pod okiem. Wiele z nich jest dla mnie trudnych, niewygodnych. Pod nosem. Lepiej jest po prostu nie czuć. Broda. Nie akceptuję w sobie złości i smutku. Obojczyk. Nie akceptuję w sobie lęku. Pod pachą. Nie akceptuję w sobie żalu. Głowa. Te emocje mnie przytłaczają. Brew. One odbierają mi siłę. Bok oka. Chciałabym, chciałbym o nich jak najszybciej zapomnieć.
Pod okiem. Wiele osób uczyło mnie. Pod nosem. Nawet moje najbliższe otoczenie. Broda. Że emocje takie jak złość, frustracja, smutek czy lęk. Obojczyk. To złe i niechciane emocje. Pod pachą. To niekomfortowe emocje. Głowa. To po prostu emocje, których nie chcemy. Brew. Próbowali mnie zmienić. Bokoka. Bo sami zostali zmienieni przez innych. Pod okiem. Trudno mi było to zrozumieć. Pod nosem. Więc odcięłam się, odciąłem się. Broda. Od swojego ciała, od swoich emocji. Obojczyk. Tak było prościej, łatwiej. Pod pachą. Bo może bez tego mechanizmu bym nie przeżył, nie przeżyła. Głowa. Wtedy najłatwiej było postanowić, że nie będę czuć. Brew. A co jeśli mogę czuć? Bokoka. Co jeśli emocje we mnie po prostu są? Pod okiem. Wiem, że dobrze jest czuć. Pod nosem. I od dziś akceptuję każdą emocję w sobie. Broda. Bo emocje są istotne. Obojczyk. Te emocje nadają mi kierunek. Pod pachą. Te emocje pozwalają mi lepiej zrozumieć siebie i innych. Głowa. Ja potrzebuję emocji. Brew. One są źródłem istotnych informacji. Bokoka. To właśnie one pomagają mi zrozumieć. Pod okiem. Emocje dają mi samoświadomość. Pod nosem. To one pozwalają mi dojrzewać i lepiej się czuć.
Broda. Emocje są narzędziem do poznania siebie, świata wokół. Obojczyk. Emocje mogą być głębokie, piękne, pełne sensu. Pod pachą. Emocje mnie dopełniają. Głowa. Emocje nadają sens życiu. Są narzędziem i są niezbędne. I weź proszę teraz głęboki wdech i wydech. Zbadaj, poczuj, jak się czujesz, jak jest w emocjach, jak jest w uczuciach, jak czujesz się w swoim ciele. Po prostu to poczuj. Przez chwilę weź sobie głęboki wdech i głęboki wydech. Poczuj swoje ciało. Poczuj, jakie jest twoje samopoczucie. Opisz to. Pomyśl, jak się czujesz. Daj sobie chwilę.